Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Grzechojo. Będziemy dzisiaj sobie grać Medal of Honor Black Ops dwa. Gdyż stwierdziłem, że, że bardzo dawno się pojawił na moim kanale i może komuś go brakować. Tudzież postarałem się coś nagrać. Gin śmieciu. Wszyscy zginiecie. Jedziemy, jedziemy.
Care package inbound. Friendly U A V inbound.
Oflankuję ich bardzo brzydko. Hops.
It's down to this. Pick it up.
Tu jesteś.
Be advised, hostile counter U A V is online.
O! Ta nowa broń. Nie grałem nią jeszcze. Zobaczymy sobie. Fajna.
U A V on. Friendly U A V inbound.
Aj. Ale sympatyczna bardzo broń. Jedziemy, jedziemy. Tu wyjdą, wyjdą, wyjdą. Jak nic, jak nic. Nie, już ich pozabijali. Spróbujemy bokiem. Małym z bokiem. O Jezu, niepotrzebnie. A, spoko.
Friendly hunter killer drone deployed.
Oj, pan szczelbucha. Bez ucha. O, to jakoś środek meczu się wbiłem. Dobra, to jeszcze jeden nagram. Bo to za krótko będzie.
That's another kill.
O, właśnie, że mi się przypomniało. Tak w ogóle to ja bym chciał pozdrowić mojego znajomego, bliskiego znajomego, tak, tak. Grzyb będzie wiedział, o kim mówię. Bo miał, bo ma, miał wczoraj czy, albo ma dzisiaj urodziny. Nie wiem, kiedy to wrzucę. Także wszystkiego najlepszego. Aha, Jacka weźmiemy.
O, nie pamiętasz, takich nie było tych atutów w World at War. Nie, mogę się mylić. Oj, Jacku. Wody międzynarodowe, ewentualnie płodowe.
Kill confirmed.
Jadymy.
You are authorized to engage. We've taken control. We've lost control.
Mm, czyściuteńko. O Jezu!
We're winning this fight.
Niepotrzebnie tam strzelałem. Mogłem od razu się zająć tamtym i biec.
We're losing this fight.
Dobra. No nie, no! Gdzie jak on tam... Ty brzydki kurna pedoberze. Mi od tyłu zaś.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Tu będzie ktoś? Jezu, no on powinien zginąć, no. Chwila, moment. Jezu, jakie staty, a tak ładnie było. Przecież sobie rozgrzeweczkę robiłem, miałem, nie wiem, trzynaście na siedem, coś takiego. A teraz, o Boże. No kurna, co to jest? Nie. Nie wiem, weźmy sobie to. O, o to chodzi.
Kill confirmed. Hunter killer drone deployed.
O, o to chodzi. Oj, brzydki balkonik, brzydki pan balkonik.
Inbound.
Wyjdzie ktoś? Wiedziałem.
Kill confirmed.
Nie ze mną te bajery.
U A V above.
I erotyczne numery. O, pan shotgunik. No to już nie miałem szans.
Kill denied.
No nie! Taki nieśmiertelniczek tam ładny był i mnie dał go wziąć. Frajer!
Hellstorm missile inbound.
Hello, baby. O nie, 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 nie! Fuck!
Hostile U A V above.
No leci. O ty, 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 ty.
Friendly care package inbound.
Cwaniaku, ty, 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 niedobry, ty. No nie, mi ścięło. Fuck. Przecież ja bym go zabił, tak, tak. Co z tego, że on miał shotguna?
Kill confirmed.
Dobry. I do pradura. Tam ci się nożują?
Five, hostile lightning strike inbound.
Tutaj pójdziemy se przez sauny. W sumie to nie wiem, co to jest. Właśnie, co to jest za budynek? Co to ma być za budynek? Nie wiem, to jest... To jest jakiś taki wypoczynkowy. Taki, nie wiem. Serio nie wiem. Zawsze myślę, że tam są sauny.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Nie wiem czemu. No nie, ja chciałem go tak ładnie z nożyka, tak.
R C X D inbound.
Tutaj ten teges. O, Engorio jest.
Advised, hostile U A V incoming.
Ach, mógł hedzik wejść. Nie pogardziłby. No, każdego żem poharatał, ale nikogo żem nie ubił. Bo po co? No i każdego haratam. Ale już ubić to nie idzie. Eee, nie strasz, kolego.
Kill confirmed.
Sorry, kolego, że ci zabrałem, nie wiedziałem, że tam jesteś. Znowu ci chyba zabrałem.
U A V awaiting.
Takie życie, nie? No fuck! Ale ładnie się tam z nożykiem bił. Ciekawe, czy kogoś ubił. O, już staty trochę poprawiłem. Nie wiem, teraz jakoś mi się lepiej gra. Jakieś pewnie update'y weszły. Bo wiem, że tak przyjemnie się nie grało wcześniej.
Kill denied.
No what the fuck, co to było? Czemu mam lagi? Nie chcę mieć lagów, dlaczego mi to robisz? No the fuck!
We've pulled forward.
Ja nie chcę mieć lagów, nie, tak nie... O. Już było ła... O, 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 kurw.
Be advised, hostile U A V.
Skąd on się tam wziął?
Hedzik. Takie coś w podobie do guścia, to jest do guśca. Taki hedzik, nie? Taki dzik, co się dużo śmieje. Hehehe.
We've lost the lead.
Kyrie.
Deployed.
Tędy wejdą, ten. Musi, no wiedział, no wiedział, wiedział. Ale tamtego jednego mogłem jeszcze ubić. Jeden hitmarker i by padł. By zszedł zgonem nagłym.
We've lost
Ale nie, zmienimy sobie. O, może to?
Be advised, hostile U A V incoming.
Nie wiem, teraz tak każdą bronią po trochu lubię se pograć. O, tu normalnie mamy wyposażenie.
We've taken
O, fuck. Nie wiem, rzucimy mu tam granata, bo będzie wy wychodził. A, mówiłem. Siup. O. Siedzi i kampi pewnie, o ile idziecie.
deployed.
O, wyszedł.
Friendly U A V
No, to... To ja już nie wiem, gdzie on jest. Zabiłem go? Nie. Naprawdę nie wiem, co to było. <laughs> Granata! Nażryj się.
Lightning strike inbound. Kill confirmed.
Teraz tu. Ole, żem rzucił! Łocie kurwa.
Almost complete. Don't quit now.
Jezu, jak mnie przestraszył. Nie, no tą bronią może nie, ale tutaj szturmozaur Rex.
Deployed.
Nie strasznie. Nie, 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 nie. Fuck. Jest na górze. Ewentualnie go ktoś zabił. Oh yeah.
U A V inbound.
Idź pierwszy. Niech się zabiją. A właśnie, o to chodziło.
Confirmed. U A V on standby.
Fuck, no mi tak się majtło, no. No, leć, leć!
Counter U A V.
Łocie, panie! <laughs>
Good job, SEALs. Stand by.
To se poleciał! Dobra, ale to by było chyba na koniec. To by było tyle. Powtarzasz się! Ale takie życie, nie? No, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Przypominam o łapkę, bo to naprawdę motywuje. No i siema.